Najmro to film o różnych obliczach wolności, bardzo aktualny, można by powiedzieć.
No, temat wolności jest zawsze aktualny, to prawda.
Szczególnie w kontekście czasów pandemii, gdzie potrzeba takich filmów, gdzie potrzeba tej refleksji, podobnych refleksji.
Tak, to prawda. W tym czasie myślę, że to, to na pewno jest to taki um, temat aktualny, ale też y, dzięki temu, że ten film jest taki energetyczny, no to dostarcza emocji, które też są nam potrzebne teraz, mam wrażenie. Jak, po prostu jak takiego przeżycia, przeżycia, tak jak tutaj na festiwalu, spotkania się wokół filmu, wymiany jakiejś takiej międzyludzkiej, którą, na którą tyle czasu nie mieliśmy okazji, możliwości i, i dlatego wydaje mi się, że film teraz jest w ogóle jakby takim krzykiem wolności, <laughs> można by powiedzieć. Może to przesada, ale takim no, um, symbolem.
Tak, a to jest film, na którym można się spotkać w kinie, pośmiać, dobrze bawić i to jest właśnie takie pozytywne, bo kino jednoczy ludzi właśnie.
Tak, nawet wczoraj po, po premierze takie słyszeliśmy dobre i miłe opinie. Niektórzy mówili, żeby chętnie jeszcze raz poszli, bo, bo się dobrze bawili, więc tak naprawdę taki mieliśmy zamiar. No jak kręciliśmy film, to jeszcze było przed pandemią, także nikt się nie spodziewał tego, że, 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 że tak się sprawa potoczy. Robiliśmy film, można powiedzieć, w starym świecie, który dzisiaj ma zupełnie inny, inny wydźwięk i jakoś tak mam wrażenie, że wszystko trochę bardziej się docenia i też dlatego doceniamy to, że możemy go dzisiaj pokazać i, że tak powiem, oddać widzom i, um, i to było trochę takie docenienie obopólne wczoraj. Mówię już nawet nie o jakości samego filmu, tylko o takim właśnie przeżyciu, tak jak mówisz, kinowym.
Właśnie, jak wrażenia z tego spotkania z, z widzami po filmie?
No bardzo, bardzo pozytywne, to znaczy przynajmniej ci, którzy mieli jakieś negatywne, to po prostu nic nie mówili, więc docierały same tylko pozytywy akurat wczoraj. Dzisiaj mamy drugi pokaz, także zobaczymy, może ktoś się odezwie z tych mniej pozytywnych, ale, ale, ale nie, było, było naprawdę bardzo miły odbiór. Bardzo miły odbiór i, i no już się powtarzam, ale widać, że, że, że w ludziach jest ta chęć tego, tego przeżycia. Um, czegokolwiek, <laughs> przeżycia czegokolwiek i, i tutaj nasz, nasz film chyba się dobrze w to wpisuje.
Tak, jest potrzeba ucieczka, ucieczki z tego więzienia i też czerpania z życia pełnymi garściami, tak jak główny bohater Najmro.
Dokładnie, takiego, takiego, no, żeby sobie z tej rzeczywistości kraść to, co, co mi potrzebne. Bo to jest film o szlachetnym jednak, że człowieku, mimo wszystko, że to tak dziwnie, że złodziej, który jest szlachetny, ale ma takie cechy Robin Hooda, prawda, i jednak te rzeczy, które kradł w Peweksie, potem za pół ceny sprzedawał, więc Więc służył jakoś tam, radził sobie też w tym, w tych warunkach, w których żył.
Domyślam się, że zagranie w takim filmie i praca nad takim filmem to duże wyzwanie, ale czy to też była frajda, przeniesienie się do tego świata i granie właśnie w takiej historii?
Absolutnie, absolutnie. Znaczy wyzwanie w tym sensie, żeby jakoś tak tą, tą formę utrzymać tej, tej konwencji, bo to jest jednak kino gatunkowe, które jakieś jest nacechowane jakimś humorem, ale tak naprawdę to jest kino akcji w dużej mierze i żeby, żeby sam ścigać się samochodami, strzelać i, i tak dalej, no to, a do tego grać postacie, które są jakoś tam przerysowane, a, a jednak prawdopodobne, no to, to, to wymagało utrzymania tej, tej takiej, tej takiej formy gatunkowej, która nie jest tak często spotykana w polskim kinie, bo nie jesteśmy po prostu do tego przyzwyczajeni. To tak trochę, trochę imituje takie kino amerykańskie, przed chwilką o tym rozmawialiśmy, ale jest to jednak w, w naszym stylu, znaczy, że nie, nie udajemy jakby kina amerykańskiego, tylko jest to jakaś taka trochę próba odtworzenia czegoś, ale opowiedzenia tego w naszych realiach trochę na nowo. I tutaj wydaje mi się, że z, nie ma jakiegoś takiego ze strony twórców um, jakiejś próby, jakby to powiedzieć, oszustwa, tak? Znaczy, że nie zapraszamy na film, którego nie, którego nie ma, albo mówimy, że to jest inny film, tylko on jest taki, jak, jak go prezentujemy, taki jak trailer go przedstawia i na taki film można się nastawić i taki film można zobaczyć. I dlatego wczoraj takie były pozytywne um, e, e, odpowiedzi po filmie, że, że dokładnie tego to ludzie dostali i się bardzo z tego cieszą, bo, bo tego pragną.
Tak, ale to była też scena pościgu właśnie, czy to jest frajda, czy to jakieś spełnienie marzenia, czy dobra zabawa.
No bardzo dobra zabawa. Nie, nie, wyzwanie takie trochę techniczne, ale tak naprawdę muszę powiedzieć, że to po prostu czysta przyjemność.
Tak, to właśnie był taki swojski pościg samochodowy, ale jak się to kręciło?
A no kręciliśmy to w, i, i w, rzeczywiście w autach mieliśmy jakieś takie um, próby wcześniej kaskaderskie, czy naukę taką jazdy, bo to jest inna jazda. E, To, to było takie, to, to było ciekawe, a, a część ze scen takie we wnętrzach aut, e, jakieś reakcje i tak dalej kręciliśmy w studio, czyli z tyłu mieliśmy green screen i, i, i jakoś tam sztuczne światła, część ekipy wtedy autem rusza, a, a aktor w środku gra, no i tak robiliśmy to i, i w plenerze, i naprawdę, i, i w studio.
Czyli bez dublera.
Czyli e, dublerzy też byli oczywiście na, w tych takich ujęciach, gdzie się dzieje naj, najwięcej, nie? <laughs> Że tak powiem. Naj, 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 najostrzejsza jazda to byli kaskaderzy. Tak.
Tak, ale to jest film bardzo zaskakujący, o którym nie, nie wszystko można powiedzieć, szczególnie odnośnie twojej postaci.
No tak, jak, jak, jak się, jak dostaję pytanie, kogo gram, no to mówię, że jestem po prostu jednym z bandy Najmrodzkiego i, i, tak, i tak trzeba też powiedzieć, że jestem jednym z bandy Najmrodzkiego po prostu.
Doborowe towarzystwo, ale rozmawialiśmy, że to jest kino gatunkowe, komedia. Jednak nie jest łatwo zrobić dobre kino gatunkowe, szczególnie z elementami komediowymi.
No to prawda, ale jest, jest tak, że, że jakby ekipa była cała bardzo fajna i, i ludzi bardzo zaangażowanych w to, czy to aktorzy, czy operator, czy reżyser, który od początku wiedział, jak chce zrobić ten film, o czym chce zrobić ten film i to um, zamieniło się przez to w taką przyjemność, że, że nie, nie mieliśmy, nie było tam jakichś takich rozjazdów, każdy wiedział, co robimy, w jakim idziemy celu i to było, e, wydaje mi się, że to się przeniosło na ten efekt końcowy.
A te kostiumy, ta konwencja, te, ta scenografia, czy to też była frajda przenieść się do tego świata pokazanego właśnie w taki sposób?
Tak, tak, absolutnie. To taki, to zawsze myślę, że dla kostiumografa, ale dla nas też to jest taki, taka przebiórka i, i, i próba powrotu w czasie to jest zawsze jakaś, jakaś, jakaś zabawa, zabawa konwencją, zabawa stylem, szukanie jakichś tam fryzur, referencji, ciuchów, także to, no jak, jak można tak się, to też jest też zabawa. No.
A sam seans filmu, jak wrażenia? To było duże zaskoczenie jednak?
Ja dotarłem na, dosłownie tuż po seansie na, na tam e, takie rozmową, rozmowę z publicznością e, i, i ja miałem wrażenie, że jest, że jest bardzo dobra atmosfera, ale a jak było na samym seansie, podobno ludzie się e, śmiali, co jest chyba dobrym takim oznaką dobrą.
Jeżeli chodzi o ciekawe wyzwanie w obrębie gatunkowym, to jeszcze jest serial Chyłka. Skąd w ogóle ta decyzja, żeby zagrać w serialu?
Na to się złożyło kilka rzeczy, między innymi <clears throat> Łukasz Palkowski, który jest odpowiedzialny za, za Chyłkę i tak naprawdę stworzył ten, ten, ten projekt i mnie do niego zaprosił. No i tak jakoś pomyślałem, że czas już może przestać się wzbraniać przed tym gatunkiem, jakim jest serial, tylko próbować różnych rzeczy i tak, no i tak się zdecydowałem.
Szczególnie w obecnych czasach, gdy już od dawna jest renesans seriali.
I wydaje mi się, że będą powstawać nowe seriale, że będzie ich coraz więcej i będą też na pewno przybierały ciekawe formy, już tak się dzieje, więc jest, jest taka trochę zmiana, która następuje, która dotyczy kina w dużym stopniu. Filmem Najmro próbujemy wrócić do takiego, powiedzmy, klasycznego, gatunkowego kina, natomiast rzeczywistość jest taka, że ludzie się skłaniają ku serialom dużo i, i dlatego też między innymi ta, ta decyzja moja, żeby się, żeby się w tym spróbować, żeby zobaczyć, jak to, jak to jest, bo to jest też inaczej dla, dla, dla aktora być w, w jakimś takim procesie twórczym, który nie jest skończony, tylko to cały czas się rozwija i, i, i chciałem tego spróbować, a, a, a najlepsze warunki do tego miałem z Łukaszem, z którym się znam i z którym pracowałem wcześniej, więc, więc Zobaczymy, jak to będzie, mówię o, o kinie, tak, w jaką stronę to, to pójdzie i na ile te nasze platformy streamingowe przejmą, że tak powiem, władzę nad, nad filmem e, i nad tą całą naszą branżą.
Ja spotkałem się z opinią, że kino już przeżyło wiele kryzysów, łącznie z wojnami i innymi kryzysami, więc mimo wszystko się udało, więc może będzie dobrze.
Tak, tak. Ja też nie jestem taki, nie jestem pesymistyczny co do tego, aczkolwiek jestem jakimś taki, jestem pełen sentymentu do takiego czasu kina e, najmocniejszego, że tak powiem. Czy wojny przeżyło to, to nie wiem, natomiast na pewno taką, taką cyfrową rewolucję, jaką teraz mamy, to ona na pewno jest jakimś wyzwaniem dla kina i tutaj na pewno, na pewno to się musi jakoś na nowo ułożyć. Jesteśmy tego teraz świadkami, tego procesu. Zobaczymy, do czego to dokładnie zmierza, ale daje to na pewno szansę na to, żeby wychodzić wiele z własnymi inicjatywami. Wydaje mi się, że to jest, to jest dobre i liczę na to, że, że w kino w Polsce też będzie szło taką inicjatywą, być może własną, być może bardziej niezależną, dlatego że każdy właściwie z nas ma dzisiaj szansę zrobić film, co jakoś tam otwiera pewne możliwości, też inne zabiera, zamyka. Może, że jest zbyt łatwo zrobić film, to może też niedobrze, ale z drugiej strony jest ta możliwość, więc dużo ludzi, którzy będą chcieli zrobić film, będą w stanie to zrobić i w tym na pewno będzie na pewno to ciekawe obserwować.
Tak, szczególnie, że ta rywalizacja, można powiedzieć, z platformami streamingowymi to może być mobilizujące, to może być takie wyzwanie, ale też Najmro jest przykładem, że mimo przeciwności, jak się ktoś uprze, to może zrobić właśnie film zgodnie z własną wizją.
To prawda, to prawda. To prawda. No i z tego co wiem, to chyba też będzie na platformie streamingowej Najmro. Nie wiem, czy to jest oficjalna informacja, ale, ale też będzie można go zobaczyć dla tych, którzy nie wybiorą się do kina, no to będzie można nadrobić potem w domu.
Ale mam nadzieję, że uda się obejrzeć ten film w kinach, że będzie ta, że premiera nie zostanie znów, znów przełożona. Tego życzę i trzymam za to kciuki i czekam na kolejne filmy.
Też trzymam za to kciuki, żebyśmy mogli chodzić do kina.
No to mam nadzieję, że do zobaczenia w kinie i przy kolejnych produkcjach filmowych.
<laughs> Do zobaczenia, dzięki.